Jadeitu. Chińczycy tu skupują jadeit, ponieważ jadeit przynosi szczęście. I tak to wygląda. Tutaj przychodzą ludzie po prostu, którzy <laughs> przez cały dzień nic nie sprzedali. Próbują tak wyprzedać. Oni tu na telefonach yy, patrzą. Mają telefony, tam ich szef ogląda, decyzję podejmuje, czy kupować, czy nie. Mierzą, ważą, obserwują. Bardzo wielu ludzi tutaj jest. A ja piętnaście minut temu jeszcze tu nikogo nie było. Wczoraj też ta giełda była taka nieudana. Pierwszy raz tu dotarłem bardzo dawno temu, przy, przypadkiem w ogóle. I też w niedzielę. Hello. Tutaj ogląda. Tutaj bardzo wielu ludzi. Tutaj jest, jakby ktoś miał jakieś wątpliwości, to jest laboratorium.